Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dziękuję, że włączyliście. Dzisiaj nadszedł ten dzień i dzisiaj obetnę górną część mojej monstery dubi, która już jest na ostatnim etapie palika i będziemy ją tutaj sadzili, mocowali i zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam, a ja po nią idę. Jest tu i ona. Nie wiem, czy będzie widać. Ja ją postaram się po prostu obciąć. Nie widać. Dobra. Ona ma, ma, ona nam idzie aż dotąd. I tu staram się, postaram się ją obciąć. Obcięta. Nie wiem, czy będzie widać, kochani, bo nie umiem tego tutaj ustawić. Wyciągamy to z tego starego palika. Mam przygotowane spagnum wilgotne. Zaraz ją od razu przyczepimy. Przyczepimy ją od razu do nowy palik. Mam specjalny płyn taki otkany do pryskania roślin, do pryskania, do podlewania w sumie, ale my sobie to po prostu um, my sobie to po prostu spryskamy nasz mech, ale wiecie co? Ona ma pełno wełniaków, wełnowców. Dobrze. Mamy naszą monsterę, dubię, wyrwaną, ale co to się tutaj dzieje? Co to się tutaj dzieje, słuchajcie? Wciorniastek. Oj, oj, oj. Zaraz musimy to wszystko spryskać. No wiecie wy co? O, jak tutaj chodzi. Dobra, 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 dobra. Zaraz to wszystko spryskamy. O, widzicie, ona stała tak tutaj z brzegu i w sumie to, no, podlewałem, tylko nie interesowałem się, ale tutaj widzę, że tu jest normalnie impreza cała wciorniastkowa. Już tu olej przygotowany. Tutaj jest takie całe aż prawie skupisko tego wszystkiego, tego dziadostwa. Pijcie. Normalnie szok.
A to niespodzianka, co? Tutaj właśnie przy tych korzeniach, wiecie? Się ich nazbierało. Nie widziałem nigdy, teraz widziałem pierwszy raz dopiero wciorniastki. Co za byki, no. Tutaj nastąpiło to załamanie znowu. Widzę, że tutaj jeszcze jeden wełnowiec siedzi. Hmm. Normalnie szok. Ups. Dobra, to tu mamy. Eee, kupiłem dzisiaj taką specjalną doniczkę właśnie do, em, do storczyków. I tutaj właśnie to wsadzimy. Teraz tak, nasypię tutaj oczywiście substratu. Nie wiem, czy to będzie mi się w ogóle trzymało, bo nie chciałem takiej nie wiadomo jak wielkiej donicy kupować. No ale powinno się w sumie trzymać. No. Będzie się trzymać. Ono ma korzenie, wiecie, takie tutaj powietrzne. Jak włożę, wstawię to do, um, jak wstawię to do foliaka, powinno funkcjonować. Tym bardziej, że chcę ten palik tutaj jeszcze, wiecie, tak lekko na początek, o, w ten sposób sphagnum owinąć, żeby, żeby to tutaj trzymające się, ta trzymająca się wilgotność, żeby, wiecie, oddawała korzeniom, żeby sphagnum oddawało korzeniom e, wilgotność. O, tak by było w ten sposób. O to mi coś tutaj chodziło. Zaraz to tutaj przyczepimy. No, coś nie za bardzo. Chcę się to tutaj czepiać, ale już idę po taśmę. Przez okno. Przy takiej pogodzie moje brugmansje też mają problem ze wciorniastkami.
E, takich użyłem specjalnych um, takich tabletek do ziemi. Pani w sklepie powiedziała, że tak trwa około dziesięciu dni, powinno być lepiej. Powinny, powinny te wciorniastki zniknąć. Dobra, to by było tak na tyle, ale niespodzianka, no. Dobrze, że się w sumie wziąłem za to tutaj, za to tutaj przesadzanie, obcinanie. No ale muszę tą roślinę mateczną zaraz przejrzeć, przepryskać. O. Patrzcie, palik się trzyma. Też nie chciałem takiej wielkiej donicy, bo to, to, to z tymi donicami to jest też... Tutaj zaraz to fajnie nawodnię ten palik. Mam wodę przygotowaną. Kupiłem taką zgrzewkę takich y, małych wód po pół litra i y, nawet tutaj już sobie podlewałem wodę, oczywiście gazowaną wylałem. No i sobie teraz to zrobię. No, tak to wygląda. Taki dzisiaj krótki film. Chciałem Wam tylko zaprezentować właśnie, jak wygląda moja monstera. Jakoś tak dziwnie to rośnie, no. Czemu ty tak dziwnie rośniesz? Ona się właśnie tutaj załamała, tak jakby wchodziła w ten w te stadium e, dojrzewania. Albo jakby to by była taka, wiecie, monstera już dojrzała. O, to, to jeszcze fajnie tutaj okryję. Zaraz to jeszcze bardziej wszystko e, mocno spryskam mieszaną mieszanką wody z olejkiem nim. No, tak to tutaj wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie. Kij stoi krzywo, ale zaraz to ustawimy. Nie ma problemu. To jest taki palik tutaj z, z taką rurką w środku. W rurce są po, po e, robione dziury. Tu się od góry podlewa i tutaj ta woda fajnie jakby kapie. W środku wypływa, wydostaje się i nawadnia się ten cały, um, ten cały palik. Trzymajcie się, taki szybki film. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego razu. Pa, pa!